Już, a już się mówię.
Na tym nie znam.
Agnieszka będzie, wiesz. Dobra, Karolina. Jakubie, ty z tej strony pójdź. Wiesz co? Trzeba będzie tego, Jakub, weź może tu z tego, wiesz? Ja tu z tego weź, wiesz? Tu z tego weź. Obsypaj go tam dokładnie. Tak, z góry, z dołu.
Już po drugiej stronie.
O właśnie, to tu można spokojnie pozbierać. Wiesz? Właśnie, o tak. O taką. Właśnie myślałem, o czymś takim myślałem. Dobra, o właśnie, nogą trzeba będzie trochę ubić. I teraz prosimy z góry tam naszego brata w Chrystusie stanąć i chlasnemy tu. No, albo z tej strony może przybijemy. No, dobra, tam jest młotek. Ja będę tak uważał na swoje ręce. Na swoje ręce będę uważał. Hop, dobra.
Fajne. No i mamy wszystko chyba co trzeba, nie?
Wszystko mamy, wiecie? Wszystko mamy. Karolina.